Siemaneczko motoryzacyjnej świry, z tej strony Dawid z Motocontrolera i jak co jakiś czas mam dla Was kolejny odcinek z serii Okiem Eksperta. No już tak troszeczkę fajnie się to układa, że tym razem kolejna biała perła z kolejnego komisu i kolejne ogłoszenie kontra rzeczywistość. No i co do ogłoszenia, za wiele tutaj napisane nie mamy, ponieważ sprzedający przedstawia nam informacje odnośnie auta, a tym autem jest Kia Ceed wyprodukowana w 2020 roku. Pod jej maską czyha silnik o pojemności 1353 cm3. Jest to kombi w manualnej skrzyni biegów, silnik generuje 140 koni. Oczywiście jest to benzynka i auto jest sprowadzone z Niemiec. Takie też informacje mamy w sumie w ogłoszeniu. Poza tym sprzedający przedstawia dość długą listę wyposażenia tego samochodu, zaznacza, że jest to wersja GT. Przedstawia nam adres komisu, w związku z czym wiemy, że mamy do czynienia z autohandlem oraz informuje nas o tym, że możemy nabyć samochód w ratach, w kredycie, z leasingiem, z ubezpieczeniem i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to, co w sumie na dobrą sprawę oferują dzisiaj komisy. No nie pozostaje nam nic innego jak szybki telefon do sprzedającego i umówienie się na oględziny i jazdę próbną. Krótki przerywniczek, słuchajcie, tak samo jak ostatnio. Na dole filmu macie informację o tym, kto wygrał i muszę też zaznaczyć, że jest to chyba najdłuższy komentarz, jaki kiedykolwiek otrzymaliśmy pod naszymi filmami i poniżej też są informacje odnośnie trwającego cały czas konkursu, także zapraszamy do komentowania, do lajkowania, do udostępniania naszych postów i do wzięcia udziału w konkursie. Słuchajcie, lecąc szybciutko dalej, dzwonimy do sprzedającego, umawiamy się na oględziny.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Przyszedłem na komis, auto zostało mi przedstawione. Standardowo odpalamy sobie checklistę. Przed tym krótka rozmowa ze sprzedającym, opowiedział mi wszystko o aucie. No i przechodzę do sprawdzenia. Jeżeli chodzi o powłokę lakierniczą, praktycznie powiedziałbym, no takie 60-70% auta w oryginale, natomiast sama naprawa wykonana bardzo fajnie. Na pewno nie była wykonywana w momencie zakupu samochodu przez ten komis, ponieważ widać, że po tej naprawie minęło już dobrych pewnie kilka lat, ponieważ auto jest z każdej strony równomiernie uszkodzone. A co do samej naprawy, ponownie lakierowany jest błotnik lewy, gdzie mamy nawet do 600 mikronów, natomiast jest to naprawdę malutki odcinek w dolnej części błotnika. Później w drugim lakierze mamy drzwi do 300 mikronów i cieniowane drzwi lewe tylne w granicach 170-160 mikronów. Więc można sobie powiedzieć, że praktycznie cały lewy bok oprócz błotnika był ponownie lakierowany. Ponownie lakierowany był również przedni zderzak i tylny zderzak. Natomiast całkowicie nie wyklucza to tego auta Z dalszych oględzin i z zakupu, ponieważ ta naprawa została wykonana dość fachowo, a sądzę, że z informacji, jakie udało mi się wypatrzeć, czyli niedemontowane błotniki, niedemontowane drzwi, nieodkręcane żadne elementy nadwozia, świadczy to o tym, że naprawa była delikatna. Sądzę, że było to przerysowanie, patrząc na to, w jak małych odcinkach była ta grubsza warstwa lakieru, więc generalnie auto jak najbardziej za na ten moment i lecimy sobie do dalszych oględzin. Co możemy dalej zobaczyć z zewnątrz? Są to opony Michelin Alpine, mają między 5 a 6 mm grubości, są z 2020 roku, więc na upartego jeszcze przyszłą zimę nam przejeżdżą. Jedna opona miała delikatnie uszkodzony rant, natomiast nie dyskwalifikuje jej to z dalszej jazdy. Jeżeli chodzi o hamulce, tarcze i klocki, brak zastrzeżeń. Jeżeli chodzi o całość karoserii, no są ślady użytkowania, natomiast auto jakiś tam przebieg ma, 5 lat już też. Jesteśmy w stanie się zgodzić na jakieś tam odstępstwa od auta nowego, natomiast ogólnie wygląda naprawdę całkiem fajnie. Przechodzimy więc szybciutko do wnętrza. W międzyczasie robimy sobie diagnostykę komputerową we wnętrzu. Jest ok, no wszystko co jest na stanie w tym samochodzie działa, jeżeli chodzi o jakieś większe zużycie materiałów nie ma. No kierownica jest troszeczkę wyślizgana, tak jak gałka i zmiany biegów, no ale te materiały są jakie są, nie jest to moim zdaniem naturalna skóra, tylko jakaś pochodna plastikowej świni, w związku z czym no jest jak jest. Natomiast wnętrze nie posiada większych oznak zużycia, co akceptujemy i przechodzimy dalej. Zacznę tutaj od bagażnika. W bagażniku standardowo większych śladów zużycia nie ma, pełne wyposażenie jak najbardziej. Nigdy się nie rozwodzę w tym temacie, o ile nie znajdę tam nic ciekawego. Tak samo było w tym przypadku, więc szybkim krokiem lecimy sobie do przodu. Otwieramy pokrywę, bo tutaj patrząc na kolizję mogą się dziać najciekawsze rzeczy. Natomiast żadnych odchyłów od normy nie znalazłem. Tak jak wspominałem wcześniej, naprawa odbyła się bez demontowania błotnika, co też widać, ponieważ na rancie widzimy odcięcie i delikatnie ostrzejszą krawędź od lakierowania. Natomiast sam błotnik nie wygląda na demontowany, żadne śruby nie wyglądają na odkręcane, tak samo jak i pokrywa silnika, też te śruby nie są demontowane. Jeżeli chodzi o to wszystko, co pod maską jest na swoim miejscu, nie widzimy tam żadnych dziwnych napraw, trytytek, izolacji, czegoś, co świadczyłoby o tym, że to auto przeszło jakąś poważniejszą naprawę, czy miało jakieś problemy natury technicznej i zostało naprawione niezgodnie ze sztuką. Jeżeli chodzi o lampy z jednego roku produkcji, wycieków żadnych, więc na tą chwilę, poza tym mankamentem, o którym Wam wspomniałem, czyli naprawie blacharsko-lakierniczej, no nie mamy się do czego czepić. Czy to jest kolejny komiks, w którym uda nam się kupić samochód? No może nie dokładnie nam, a naszemu klientowi. Poczekajcie do końca.
Kolejnym krokiem, tak jak Wam mówiłem, w międzyczasie robiła mi się diagnostyka komputerowa. Po odpaleniu tej diagnostyki, no nie zauważyłem tam nic, co mogłoby świadczyć o tym, że z tym samochodem są jakieś problemy. No ze smutkiem jednak stwierdzam, że w aucie było tak mało paliwa, że za daleko byśmy nie dojechali. Natomiast, słuchajcie, no to jeszcze mi się osobiście nie zdarzyło, bo zazwyczaj, kiedy prosiłem o dłuższą jazdę próbną, a w tych okolicach akurat mam opcję wykonania jazdy po mieście, po drogach wojewódzkich oraz po ekspresówce i taką jazdę za każdym razem odbywam, kiedy mam taką możliwość. Więc osoba, która mi pokazywała, oczywiście mówi, nie ma problemu, idziemy na stację, tankujemy samochód, robi pan co chce. Puh, bomba, mówię, słuchajcie, no podejście ekstra. Jakby finalnie nie ma to jakiegokolwiek wpływu, podejście komisu do komisu, czy też osoby sprzedającej do samej oceny pojazdu. Natomiast sami wiecie, o ile milej rozmawia się i zakupuje cokolwiek, już pomijając, że to może być samochód, kiedy sprzedający rzeczywiście wyraża naszą osobą jakiekolwiek zainteresowanie i stara się jakby tą transakcję przeprowadzić na fajnym poziomie, a nie wyrzuca nam kluczyki, jak to w przypadku wielu komisów samochodów, rób pan co chcesz, byłeś pan u mnie, dałeś mi negatywa, więc teraz tyle o ile muszę i nic więcej. Więc auto mamy zatankowane, lecimy sobie przez miasto tempem miejskim, sprawdzamy sobie hamulce, kierowanie, przy okazji zawieszenie, bo droga jest dość dziurawa. Następnie wyjeżdżamy sobie na ekspresówkę. Tak jak zawsze w pierwszej części jazdy próbnej daję auto osobie sprzedającej, żebym ja w tym czasie mógł sobie na spokojnie popatrzeć na te wszystkie rzeczy, których podczas jazdy nie do końca chciałbym robić, ponieważ auto nie jest moje i w momencie jazdy chciałbym się skupić tylko na prowadzeniu pojazdu. W związku z czym robimy jazdę ekspresówką, następnie zjeżdżamy sobie na stację kontroli pojazdów, gdzie przejeżdżamy przez ścieżkę diagnostyczną, oglądamy auto od spodu. Ku mojemu zaskoczeniu, chociaż może już po tej jakby pierwszej części oględzin statycznej miałem poniekąd takie przeświadczenie, że to auto będzie naprawdę fajnym wyborem. Okazało się, że no naprawdę nie ma temu autu nic do zarzucenia. Od spodu suchutko, brak korozji, no nie licząc elementów zawieszenia, ale te wałkuję to jakby za każdym razem. Korozja na elementach zawieszenia pojawia się zaraz po wyjeździe z salonu, więc brak wycieków, brak korozji, brak większych napraw, czyli takich, które widać po wypadkowych, brak ingerencji w elementy nośne pojazdu. W związku z czym mamy kolejny plus, wyjeżdżamy ze stacji diagnostycznej, zamieniamy się miejscami i w tym momencie ja już osobiście mogę sobie to autko przetestować. Słuchajcie, koni może nie za dużo, silnik może nie za duży, ale samochód naprawdę fajnie przyspiesza, jest dość elastyczny do normalnej jazdy, bo do takowej też to auto zostało stworzone. Jak najbardziej wystarcza, prowadzi się naprawdę pewnie. No jedyny minus to przy tej temperaturze, w której akurat sprawdzaliśmy auto, to dość głośne opony zimowe, no ale wiadomo, że nie służą one do jazdy latem, dlatego też wydają Wydają te głośniejsze dźwięki. Więc jazda próbna też nie pozostawiła żadnych wątpliwości, jeżeli chodzi o oględziny tego samochodu. Wróciliśmy sobie na miejsce, dopiąłem formalności, porobiłem sobie zdjęcia do końca. Tutaj miałem też telefon, co jest, no wiele razy Was zachęcam do wyboru takiej akurat opcji, ponieważ jesteśmy w stanie na bieżąco, na szybko, zaraz po oględzinach, na świeżo przekazać Wam wszystkie informacje, których czasami nie da się tak ubrać w słowa, mówiąc jak pisząc, i taka forma przekazu wydaje mi się, że jest jedną z najciekawszych opcji przekazania informacji o samym samochodzie i do tego też Was bardzo zachęcam, żeby taką opcję sobie wybierać.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po WIN, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport. Wejdź na historiaszkód.pl.
Więc porozmawiałem z osobą chętną, zainteresowaną tym autem, o tym, jak auto wygląda, jak jeździ, poinformowałem ją o tej naprawie. Zaznaczyłem, że nie mamy do auta jakby informacji o ostatnim przeglądzie, w związku z czym zalecam duży serwis, zalecam wymianę oleju, wszystkich filtrów, sprawdzenie rozrządu, tak żeby po wyjeździe tym samochodem zrobić sobie pierwszy serwis i jakby zapomnieć o eksploatacji, nie odkładać tego wszystkiego na później, bo wyjdzie na to, że co chwilę będziemy jeździć do mechanika na jakieś tam drobne pierdółki, które będą nam uprzykrzać życie. Więc auto zostało z mojej strony zaakceptowane z takim maluteńkim waruneczkiem ze względu na tą naprawę, nie nazwę jej powypadkową, a pokolizyjną. Jak Wam podobał się ten samochód? Oczywiście jak zawsze zachęcam Was do tego, żeby komentować, żeby odpisywać, żeby subskrybować nasz kanał, żebyście byli na bieżąco ze wszystkim tym, co tutaj przedstawiamy. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Żegnam Was, pozdrawiam ciepło i do następnego odcinka. Siemaneczko!